Koksblok, skok. Koksblok, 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 koksblok. Siemanko, z tej strony Czoklet, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Witam was razem z Yoshi, i Ziomalu, Szymek i, i, i ze mną.
Siema.
Na naszej nowej serii, która nazywa się koksblok i których, której dwa pierwsze odcinki widzieliście już prawdopodobnie u Yoshiego i u Zio, a kolejny odcinek...
Drzewo wyrosło!
A kolejny u mnie.
A kolejny odcinek będzie u, u Szymka, więc zapraszam bardzo serdecznie, a my panowie, słuchajcie, bo my tu musimy porobić jeszcze y, bardzo dużo rzeczy.
Jutro.
Mamy bardzo, bardzo dużo advancementów. E,
Znaczy, przede wszystkim musimy kopać kamień cały czas, żeby odblokować crafting żelaza.
tak. O! Crafting żelaza!
O! Crafting żelaza!
O!
Jaki zbieg
Jest!
Zio, ziopoka, ziopoka, poka,
okoliczności, że akurat teraz.
Już pokazuję, pokazuję.
poka zio, poka, poka.
Zobaczmy, jak to żelazo będzie wyglądało. Wydaje mi się, że jego crafting to jest cztery złota dookoła i jeden cobblestone w środku.
Że ze złota mi się wydaje. O tak.
No, czyli to będzie dość ten.
W sumie można się było domyślić trochę.
Ja.
<laughs> W sensie te wszystkie craftingi są zbudowane z tego, że są po prostu jakimiś...
O nie.
Oparte na poprzednich rzeczach, które możemy zrobić.
Tak, tak, tak. Używają poprzednie rzeczy. Dobra, ja sobie zaraz będę miał yy, dwieście. Tak też tak mi się wydaje.
No spoko, spoko.
Yy, I w ogóle
Dobrze.
Ja nie mogę.
zobaczcie, my tutaj mamy normalnie zaraz kolejną wysepkę.
No, ej, właśnie mówię,
No.
Yy, grzybasy.
mamy...
Będzie można sobie grzybową zupkę zrobić. Mmm, pychota.
Ej, ej, bez kitu. O ja, czekajcie.
Pyk.
Ej, słuchajcie, wydaje mi się...
Pyk.
Yoshi, ale nie stawiaj pełnych bloków, tylko te, tylko pół bloki, nie?
Nie. A czemu?
Tak na krawędziach. No po co masz pełny blok marnować, skoro możesz dwa bloki zrobić z jednego?
Stary, mamy taką koblarę, że...
O.
Uff.
<laughs> To nadal nie jest tak dużo, jak ci się wydaje.
Tak? Dobra.
Tak, to jeszcze ja, chcę, ja później jeszcze będę to ulepszał, bo ja wiem, że, że to
Nie wiem.
O nie, kilof mi się zaraz skończy.
jeszcze mało jest.
Nie, zdąż nie zdążyłem.
Spokojnie.
Trzymaj, o nie to!
Masz, stary. O, dobra.
O kurczę, jak, jak wszyscy pomocni, kurczę.
Wszyscy rzucają się jak, jak uprzejmie.
Jak chce kopać, to niech kopie, nie?
Tak, tak.
Ja mi nie przeszkadza.
Nagrywa filmik i widać, co robi, to od razu się wszyscy rzucają, no.
No jak?
Dokładnie.
<laughs>
Ja pierniczę.
Kurde, tutaj muszę...
Dobra.
Ja, słuchajcie, chyba zaraz zrobię coś szalonego.
Słuchajcie, ja bym, ja bym na waszym miejscu zaczął już po kolei zbierać chociażby e, węgiel.
O.
Próbować jakoś
Okej.
To jest dobry pomysł.
e, craftować węgiel, żeby to jakoś dalej szło, bo co z tego, że mamy craftingi,
No.
Drzewo we mnie urosło, ty.
jak nie, nie jesteśmy w stanie zrobić nawet tego podstawowego. <laughs>
Stary, smażymy tutaj węgiel cały czas. Zaraz będziemy mieli gotowe.
Dobra, dorzucam.
Jej, crafting żelaza!
Ja dorzuciłem dużo logusiów, będziemy mieli bardzo dużo
Ideolo.
W takim razie wszystko tu się przepala.
węgielki.
Ej, może w ogóle zrobić drugi yy, piekarnik.
No.
Nie, no chyba nie mamy aż takiego tego, aż takiego zapotrzebowania na to, nie?
O, o! Już się zacząłem palić.
Nie, w sumie rzeczywiście nie mamy aż tak.
Yy, no i potrzebujemy na
O, nasiona.
Uważaj.
Nie, sadzonka.
pewno złoto, żeby...
Nie jestem sto procent pewny, ale wydaje mi się, że źle robimy z tymi deskami, że bardziej by nam się to opłacało przepalać charcoalem, dlatego że charcoal daje osiem przepalania, a deska daje tylko pół.
Chociaż...
I w momencie...
No ale to musisz wtedy wyliczać, żeby równo szło, żeby nie tracić materi- materiału, nie?
Nie, wydaje mi się, stary, że charcoal jest lepsze.
Tak?
Okej.
Tak, na sto procent, stary.
Ej, a tak sobie teraz myślę,
Tak, na sto procent stary.
No dobra, to zostawmy na razie te deski, ale potem ten.
Daj mi wiaderko, stary.
czy jest jakaś, jest jakiś inny sposób, żeby ten achievement z kaktusem ogarnąć?
Szymek, wiaderko daj.
Żeby nie trzeba było robić tego złotego jabłka, bo mam wrażenie, że, to, że zanim to złote jabłko zrobimy, to trochę minie. Może jest jakiś po prostu szybszy sposób. Może nie wiem, może będzie jakaś skrzynka z, ze zbrojką albo coś.
Um...
Nie wiem, zobaczymy, może coś
Ej, ale w sumie jakbyśmy mieli zbroję jakąkolwiek, to chyba byśmy mogli się bardziej utrzymać na tym, nie?
Znaczy na pewno, na pewno właśnie, tylko żeby zrobić zbrojkę, to chyba i tak trzeba więcej się postarać.
Ale po co nam zbroja, jak na razie tutaj nam nic, nic się nie respi, bo mamy jasno i tak dalej.
Nie mamy krów. No ale...
Chodzi o kaktus, stary, czy ty słuchasz?
<laughs>
No Szymek.
Po co kaktus?
No bo na kaktusie masz siedzieć przez dziesięć
A!
No bo ja chcę siąść na kaktusa i chcę, żeby jak najdłużej, jak, jak najdłużej wytrzymać.
sekund.
No to niezłe marzenia. Ja, super.
<laughs>
Dobra, ej, ja zrobię jednak, ja zrobię jednak drugi piec. Ja zrobię jednak drugi piec do przepalania drewna jasnego.
Okej. Wiecie co, w sumie...
Jak to się mówi, im więcej pieca, tym cieplej.
Y nie, to, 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 się, to się mówi, że y, kto, kto w piecu dołki kopie?
Nie, nie mówi się tak, Szymek.
To się śmieje ostatni.
Tak, dokładnie.
To coś takiego było, nie?
W ogóle, o, ja wam, ja wam powiem, że ja tu sobie zrobię domek chyba swój własny.
Ty, ty, ty.
Nie.
O.
Jak to, co ty?
Co ty, co ty gadasz w ogóle?
Stary, jeszcze nie mamy, nie mamy przestrzeni jeszcze na...
Zio, widziałem to!
No zob- no ale zobacz, patrz.
Nic nie widziałeś, nic się nie stało!
Zio, zio,
Co się stało?
Czy znowu spadł dirt?
widziałem.
Czy znowu spadł dirt?
Słuchajcie, słuchajcie. Spadł dirt.
Nie spadł dirt, nic nie widziałeś.
Co?
Znowu spadł dirt!
Nie spadł...
Cicho, nie!
Nie, nie.
Zio! Przestań to robić! Idź kopać kamień, idź kopać kamień.
Zio, przestań ko... Wiesz, ile kosztuje nas dirt,
Idź kopać.
Ej, nie na farmland, mordo!
stary?
Ja tutaj się staram i walczę.
Ale to mamy, mamy tylko jedno, jedną <laughs> roślinkę, więc chyba o to się nie trzeba martwić.
No właśnie.
Czekajmy, aż ona urośnie.
Czekaj, chcę
Ja pierdolę.
No dobra.
zrobić jakieś takie bezpieczniejsze miejsce dla tego, dla, dla roślinek, żeby nam nie spada, żeby nikt nie deptał po nich.
O! Czemu to jest? Tutaj dziura była. Chcieliście mnie zabić.
Tak, dokładnie.
O to chodziło.
Nie wiem, ja bym...
<laughs>
Ja bym, ja bym się w pierwszej kolejności zio pozbył przez te wszystkie dirty, które...
Nie, nie próbuj się mnie pozbywać, bo mam cały dirt w ekwipunku, jaki nam został.
Ej.
Wy mówicie, dodaj licznik śmierci, a my mówimy, dodaj straconego dirta przez zio.
Dobrze, przepraszam. <laughs> Ja już, ja już naliczyłem siedem klocków.
No. No a ja.
Ej, nie było na tej wysepce żadnej skrzynki? Nie było nic.
Nie, na tamtej nie.
Kurczę.
Nie.
Nie ma właśnie.
Bo ja jestem, ja, ja jestem fetyszystą skrzynek.
Oj, to...
Ja bardzo, ja bardzo lubię, jak się skrzynki pojawiają.
Ciągle ryzyko, ciągle ryzyko.
Cicho. Żadne ryzyko.
Ja.
<laughs>
Wszystko, wszystko jest wykalkulowane tutaj tak jak trzeba.
W, werble.
Zio, gdzie jest, gdzie jest ten dirt? Gdzie jest ten dirt, który zebrałeś?
Ty go zebrałeś.
Ja wiem, dobra, chciałem zbejtować Szymek.
Już mnie tutaj wrobi w tego, no.
Nie, to wszyscy widzieli, stary.
Ej,
Wszyscy
Super.
słuchajcie, w ogóle mamy jedną owcę i mamy też jednego kurczaka.
widzieli.
Co wy na to, żeby...
Ale nie mamy grasa. O, owca nam nie zadziała dobrze.
Hmm.
Tak, wiesz co, najpierw trzeba pozbierać pszenicę.
No ale kurczak
Zobacz w drugiej zakładce w advancementach. Tam jest coś takiego jak crafting jajka świni i crafting jajka owcy. Jak zrobimy sobie pszenicę, to będziemy mogli z tej pszenicy skraftować te, te jaja.
O! Mhm.
Tylko na razie jest problem taki, że mamy tylko jedno nasionko.
Okej. <laughs> No i ja bym w ogóle to crafting ziemi odblokował u wszystkich, bo tylko chyba Yoshi ma.
Bo ktoś nadepnął nie wie, gdzie to jest.
Czy ktoś jeszcze ma crafting?
Nie żeby coś, ale tylko jedna osoba tak zginęła, że straciła itemy i wydaje mi się, że czoklet mógł po tym skakać, a potem na kaktusie sobie usiadł i o, sorry, nie mamy sadzonek.
Żadnych itemów nie miałem, przepraszam
No,
Ej,
bardzo.
żadnych itemów.
ej, bez kitu! Ej, bez kitu, ja widziałem, jak ktoś spada poza mapę.
Coś musiało na kaktusa wylądować.
Z pierwszej, z pierwszej osoby widziałeś, jak ktoś spada.
Mogło tak...
Tak, tak, tak.
A jak?
<laughs> Widziałeś to na żywo.
P O V. Dobra, panowie.
Ja.
Cześć, Zio. Fajnie by było, jakby ktoś tu nagle postawił klo klocek, co?
Nie! Nawet nie próbuj. Stary, mam całego dirta. Mam całego dirta, jakiego mamy. Nie próbuj takich rzeczy robić nawet.
Ej,
Tak.
O, i drzewa, proszę bardzo.
o, drzewo, drzewo, kopię, kopię, kopię. Tu w ogóle dziura jest. No gdzie mi, Szymek, Szymek! Oddaj!
Ściągnij stąd.
Oddaj mi moje drzewo, to ja chcę to kopać. To jest moje.
Ja, dobra, ja chcę przede wszystkim wykopać.
Ja chcę kopać to, bo ja też chcę, ja chcę mieć crafting ziemi.
Ja chcę mieć crafting ziemi.
Ja też chcę mieć crafting ziemi.
O lol. Mamy takie same cele.
Ej, powiem wam, że ej, tak trochę teraz stoimy w miejscu, prawda? Bo potrzebujemy...
Nie, czemu?
Ej, ile mamy węgla?
Ej, właśnie, bo przepaliło się już dużo.
Y, y, dziesięć, dziesięć węgla wystarczy, żeby mieć lapis. Czy mamy dziesięć węgla?
Co? dziesięć?
Okej. Ma ktoś?
Y,
Pojedyncze? dziesięć sztuk?
y, jest tylko charcoal.
Czekaj, gdzie sprawdzę.
Oj.
No.
Oj.
Zrobiłem trzynaście sztuk mam, trzynaście sztuk węgla, trzynaście sztuk węgla, witam.
Y, to zabieraj, zabieraj, zabieraj.
Dawaj,
Odblokowałeś?
I teraz co muszę stworzyć z tego po kolei?
dawaj.
Znaczy węgiel musisz zrobić.
Ej, Yoshi, ty miałeś motykę?
Cosio?
Motykę miałeś?
Mam.
To chodź zrobimy farmę taką na podwyższeniu, żeby nikt nie skakał po niej. Myślę, że będzie bezpieczniej tutaj.
Ta, sugerowanie, że nie będą skakać.
Szymson robisz, czy nie robisz?
Ale nie mogę zrobić, nie mam lapisu odblokowanego chyba. Ty masz?
No to właśnie, żeby, no to właśnie, żeby odblokować lapis, musisz mieć dziesięć, dziesięć węgla. I nie odblokowało się?
Mam trzynaście.
Zbierz dziesięć węgla. E, a weź, weź dropnij, dropnij ten węgiel.
Wow. Oj nie.
Ha.
Hmm, hmm. A po co nam lapis?
Czyli co teraz?
Co? Yoshi, co? <laughs>
Czy Yoshi stracił dirta?
Yoshi stracił dirta właśnie.
Nic nie widziałeś.
O nie, o
Nic nie widziałeś.
Co?
nie.
Nie, ej, dobra, chłopaki, kojarzycie coś takiego jak kompostownik?
O, y,
Uspokój się.
Paweł, nie siadaj na tym kaktusie, weź się uspokój.
tak. No przepraszam, no nie mogę się powstrzymać, no.
Ale nie mamy, że... A czy sadzonki możemy do kompostownika wsadzić?
Wydaje mi się, że tak, że ogólnie nie tylko rośliny.
Tak!
Dobra, robię.
Y, kompost.
Dlatego zrobimy sobie dzięki temu bone meal i będziemy mogli zrobić
Dobra.
Robię, robię, robię
więcej nasionek, nie?
Róbcie, bo, róbcie, bo to się łatwo robi bardzo.
kompostownik, robię.
Tak trochę, tak
Okej.
Kurde.
trochę, tak trochę stoimy w miejscu, panowie, tyle wam powiem.
Nie stoimy w miejscu, stary. Zobacz w pierwszej zakładce ile masz rzeczy do zrobienia. Mamy parcie na szkło, mamy osiem bloków siana, osiem bloków węgla, Jezu, ile to...
Dobra, ej, panowie, trzeba to zrobić dzisiaj. Trzeba jedną rzecz dzisiaj zrobić.
Ja już wkładam, ja już przepalam, ja już przepalam.
Co takiego?
Ja, ja, ja wiem, wiem o czym mówisz, wiem o czym mówisz.
Prze, prze, przepalaj, przepalaj. Prze, przepalaj, przepalaj, czoklet.
Co wy macie za plany?
Dobra, generalnie tak, czekaj, czoklet buduje platformę.
Będą glonojada strzelać, zobaczysz zaraz.
O czym ty mówisz, Zio?
Kompostownik!
Dobra, i co, liście do tego można sadzonki?
Dobra. Y, robisz, plat robisz platformę, Yoshi?
Sadzonki można.
Robię, oczywiście, że tak.
To rób, rób, trzeba zrobić.
Okej. A węgiel? E, dobra, nie będę ryzykował może, bo to dużo.
<laughs> Nie węgla, to nie dodawaj do środka.
Ale spróbuję charcoalem, zobaczę, czy charcoal. Nie, nie da się. Dobra, to już... O, już.
Czoklet, możesz rozwalać e, klocki pod spodem.
Okej. Jeszcze kilka sadzonek.
A co wy robicie, wy ty fy?
Okej. No, robimy, robimy coś bardzo ważnego.
Tak, robimy pewien achievement, który przyda się nam dzisiaj.
Y,
Jest jakiś achievement?
Mówię ci, oni będą strzelać glonojada.
czekaj.
Tak to można.
Dokąd, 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 dokąd sięga? Wystarczy już, czy...
No nie, no mi się wydaje, że to trzeba jeszcze tutaj pocisnąć, o.
Jeszcze troszkę.
A, parcie na szkło macie, tak?
No.
Ja nie wierzę, no to nieźle.
Tutaj?
Daj, dobra, to trzeba zniszczyć, no.
Dobra. Poczekaj.
Tylko pytanie, czy ty umrzesz, jak <laughs> zeskoczysz.
Ale to chyba nie chodzi o umarcie, nie?
No oto...
To chodzi o spadnięcie tylko. Według opisu advancementa.
Tak?
No to poczekajcie, ja, ja, ja wszystko, ja wszystko tutaj chowam.
Dobra, czoklet, chodź.
Jestem gotowy. W ogóle ja to jestem jakimś masochistą tutaj yy, mapkowym, bo a to siadam na kaktusa, a to ska skaczę z wysokości, po prostu.
Chodź, czoklet. Trochę tak, trochę tak. Dobra, czoklet, czoklet, złap mnie za rękę i zróbmy to razem.
<laughs> Uwaga. Dobrze.
Trzy, dwa,
Wow!
Uwaga.
jeden, skok.
Tu, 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 tu. <laughs>
Jest!
Jest!
Okej, o ile nam się powiększyło?
Patrzcie, zio, my nic nie robiliśmy, a i tak mamy zaliczone. Jest!
Widzisz, nie musimy się ten...
Spadać wcale głupki.
No.
Ale w sumie daleko, daleko nam nie poszło, więc, więc i
Jeden
Jeden klocek.
tak musimy poczekać, ale czy nam to odblokowało jakąś dalszą drogę?
klocek jeszcze, jeden klocek jeszcze, no.
O, super!
Eee, ło!
Super, wysadzaj.
Eee, chwila.
To, szybko, urośnij to.
Czy mamy coś tu? Ej!
Czoklet, czoklet, zobacz, mamy pszenicę!
Nie! Nie na maksa!
O!
To nie jest na maksa jeszcze!
To nie jest na maksa?
Ja
O
Jeszcze nie!
Ale
pierdzielę.
kurde, no.
słuchajcie, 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 słuchajcie. E, potrzebujemy zrobić sześćdziesiąt cztery pochodni. Będziemy mieli achievement oświecenie.
O,
No to
E,
dobra.
Tak?
akurat tyle węgla mamy, więc możemy spokojnie zrobić.
To ja mogę zrobić, ja, ale nie, to najpierw musimy jeszcze stwórz piec, musi, ale
zrobimy?
Ej, panowie, panowie, ale mamy fajny punkt widokowy, patrzcie.
musimy po kolei robić chyba. A nie, nie musimy.
Lol.
Ło, widać nic! Ale fajne nic!
Słuchajcie, mi się chyba uda zrobić już tyle, bo ja zrobiłem już jakieś szesnaście. Okej.
szesnaście, no to sześćdziesiąt cztery potrzebujemy.
No i?
Mam już trzydzieści sześć zrobione.
No przecież było szesnaście sztuk węgla, idealnie, żeby zrobić cały ten, cały stack.
Dobra, czekaj, czekaj, czekaj.
Cał żeby zrobić całe te.
Całe te.
Całe te, tamte, te, no.
Dobra, już, już zaraz będę miał.
Słuchajcie, ja zrobię, ja zrobię, ja zrobię, ja zrobię coś innego, bardzo ważnego.
Tylko chcę po kolei robić, nie? Żeby nie było, że za dużo zrobiłem.
Co ważnego robisz, czoklet?
Uwaga. Ja robię coś bardzo ważnego, poczekajcie. Uwaga.
Jest!
O!
I teraz, <clears throat>
A nie to
O!
przepraszam bardzo.
karta, to ty.
<clears throat> Mój stary to fanatyk wędkarstwa. Pół mieszkania zasypane wędkami. Najgorsze.
Wy ty ty.
Średnio raz w miesiącu ktoś wdepnie w, leżącą na, w leżący na ziemi haczyk czy kotwicę i trzeba wyciągać w
Nie wiem. No nie wiem, no nie wiem czy, nie wiem czy tam było zasypane.
Uwaga!
szpitalu, bo mają zadziory na końcu.
Oświetlenie!
W swoim dwudziestodwuletnim życiu już z dziesięć razy byłem na takim zabiegu.
A przestań, przestań.
<laughs>
A to jest w opisie, tak? Czy co to jest?
Tak jest, jest opis tego.
Tak, jest opis.
Ja.
Ej, panowie!
Ja...
Panowie, mamy, mamy kolejną, mamy kolejną wysepkę.
Ja... O.
Okej, spoko, dobra, zaglądaj, czy jest beczka.
Mamy kolejną wysepkę, tylko nie wiem, czy można tam już wejść. Y
Dawaj tutaj jeszcze dzień. O, i do... Ojć, nie tak, nie tak, nie tak, to usuń.
Dobra.
Musimy sprawdzić, czy żeby dirta nie stracić. Nie ma beczki, nie ma beczki, nie ma beczki.
Ja nie mogę, ale...
Ale nie, pod drzewem samym, pod drzewem.
Może wyżej. Jest!
Jest!
Nie sięgamy!
Nie
O
Nie challenge
sięgamy.
nie!
mam zrobić, kurde no.
Jeden challenge do
O
Nie.
zrobienia.
nie! <laughs> No ale...
Ej, panowie, ale nie niszczcie trawy. Pamiętajcie, żeby nie niszczyć trawy.
No.
Właśnie, ale to nie, ale to nie jest trawa, wiesz o tym.
To, to, no właśnie.
Stary, to nam się nie rozsadzi.
To jest ten taki, jak to się nazywa, mycelium?
Podzol to jest.
Po, podzol. A nie, co to było mycelium?
Mycelium to jest grzybnia, mordo.
Aha, okej, dobra. To taki, taki ze mnie Minecraftowiec. Powinienem z Yoshim siedzieć w pierdlu za to, za, za bycie głupim.
Dokładnie.
Aha.
A nie, nie siedzisz w tym momencie? Mi się wydaje, że ogólnie, no...
Znaczy no, strój mam taki, taki trochę odpowiedni, ale wiecie, Orange is the new black, to jest nowa moda, to jest szyk mody.
Tak.
Wszyscy...
Spróbuj ktoś inny włożyć sadzonki, bo mi się zatrzymuje. Jedną sadzonkę spróbujcie włożyć do tego.
Y, um,
Y
Działa? Bo mi teraz od trzech sadzonek nie rosło po w ogóle w górę.
ale nie, bo one tak są, że musisz po kilka sadzonek na jeden ten.
Nie marnujcie, nie marnujcie, nie marnujcie teraz.
mm, tak, ogólnie trzeba różnorodność wkładać tam, żeby to szybko szło.
No ale to, o, to...
No, no.
Oj, oj, bo my możemy tutaj zasadzić teraz, mamy dwie, mamy grzybki, możemy na koblu...
Panowie, nie wiem skąd. Panowie, nie wiem skąd, nie wiem skąd, ale patrzcie co mam!
Co masz?
O lol, dawaj.
Co masz?
Nie wiem skąd, ale z, ostatnio e, nadepnąłem sobie
E,
Nie, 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 nie.
na to i...
Tak, w ekwipunku masz przy dwie pewnie sztuki będą, no.
Ta. Ta.
Gówno prawda, nie wiem.
Zobacz, jeszcze jednego nie masz tam.
No nie mam, no mówię.
Zajrzyj do ekwipunku i powiedz, że nie masz więcej.
Ja. No nie mam, no mówię, to nie ja byłem, no teraz, teraz coś robiłem i nagle się okazało, że mam, no wytyfy.
Wy ty, nie znacie się, chłopaki.
Okej.
Tak.
<laughs>
A co mi rzuciłeś kilof?
Okay. Niechcąco, niechcąco. Ja tak ogólnie lubię wyrzucać niechcąco rzeczy.
No, dobrze wiemy.
Okej. Czoklet, co ty robisz?
e, patrzę, jakie tu jeszcze te a, advancementy mamy do zrobienia. I tak w sumie, to ja wam powiem, że my chyba z tym tutaj, e, z tym cliffhangerem, z tym e, niesamowitym zwrotem akcji do odkrycia w kolejnym odcinku, e, zostawimy was.
Myślałem, że patrzcie, jak pszenica rośnie.
Tak więc, moi drodzy, dzięki za oglądanie tego odcineczka. Pamiętajcie, u Szymka już jutro kolejny odcinek, więc zapraszamy bardzo serdecznie.
Dokładnie.
Klikajcie też w playlistę w prawym górnym rogu.
Żeby zobaczyć poprzedni odcinek, jak nie widzieliście.
Dokładnie, a my się z wami żegnamy.
Dokładnie.
Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia i cześć!
Elo.
Na razie.
Siemaneczko!